Jest prawie trzecia. Wiesz, co to znaczy? Pora na Wezowisko Review! Dzień dobry.
Łezowisko. Kiedyś memy były dobre. Teraz wszystko poszło z ogniem. Łezę już naszego znasz. Łezowiska nadszedł czas.
Sezon drugi zaprasza was.
O Boże.
Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i zapraszam was do Wezowisko Review. To znaczy, że z przedostatnich, ostatnich dni, dniówek, dniowskich, oglądamy memy. Patrzymy, co się dzieje, patrzymy, jak życie mija wam, jak śledzicie mój content, jak reagujecie na ten content, a poza tym zamknąć się, oglądamy memy. <laughs> Dobra, zobaczmy, co wy tutaj macie ciekawego. Obniżę mikrofon, podniosę mikrofon i nagrywamy. Robota około 2 godzin bez przerwy, mam nadzieję, że się spodoba. Moron, dodaj muzykę. Dobry taniec. Edit Wezy może się spodoba. Wow, <laughs> hehe, bo mam wiadro. <laughs> Śmieszne. Śmieszne, bo wiadro. Wiadro od razu dośmiesznia. Chcecie kogoś dośmieszyć? Wsadźcie mu wiadro na mordę. Robiłem około 30 minut, ale mam nadzieję, że się spodoba. Podoba się! No nie wiem, jeden. No nie wiem. No nie wiem. Robi następny film z Łezowiska. Wezowisko pokazuje mem z żyrandolem Weza. So it begins. Goodbye. Nie no, teraz się dobrze zachowujecie. Czat, jesteście al dente, dobrze robicie. Wasze życie nie skróci się, nie skończy. Polski. Ja umiem. Kiedyś się douczę. Ale wasze życie się nie skończy tak szybko. Siema, narysowałem kolejny fanarcik dla Wezy. I hope you enjoy this. Bardzo ładnie, lubię tutaj, o, mała maskotka Wezy, bardzo ładnie, okulary, czapka, bardzo ładnie. Wszystko tutaj moje dwa guziki za ten sam kanał, bardzo ładnie, to ja... Nie, nie za ten sam kanał. Jeden, widzicie w ogóle? Ten jest za stary kanał, a ten jest za ten kanał, co tutaj widzicie. Czy będziemy mieli złoty? Nie wiem, to wszystko od was zależy. Dziękuję, piękny rysuneczek. Naprawdę bardzo słodki. Nie jest najlepszy, ale daje mi ciepło w serduszku. Loading Weza screen.
Co to jest za fanart? What the fuck? Ja pierdzielę. Jak chcecie na następnym Wezowisku zrobić takie fajne, taki jakiś rodzaj loading screenów, to zapraszam jak najbardziej. Najlepsze wykorzystam u mnie na streamie. Będzie loading screen na streamie. To będzie bardzo fajne. Pomysł jest zajebisty. Naprawdę mi się podoba. Prorok 231. Bardzo fajnie. Mój pierwszy post. O, płaczę, bo mój kot ucieka. Tak. Nie ma go ze mną. Mojego kota. Felicja! Wiecie, jaka Felicja się zrobiła gruba? Pokażę wam ją kiedyś. Nagram po prostu krótki filmik na telefonie, jak Felicję wam pokazuję. To będzie... Wzruszycie się. Tak. O, wiadomo, o jakie memy chodzi. Dobra, Weza. Znalazłem antidotum dla widzów robiących martwe memy. Chcesz otruć moich widzów? X jakiś 13 typ D? Hmm? Pat, pat! Pat, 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 pat! Good morning. Moja mina. Wow! Hello, to mój pierwszy post. Mam nadzieję, że fanarcik się spodoba. Węża trzyma koteła, ale jest gruby, więc zjadł innego koteła. Co jeżeli ja zjadłem Felicję, a wy tego nie wiecie? Henry'ego też nie ma. Henry'ego też zjadłem. Mój pierwszy post. No widzę, że pierwszy, bo nie umiesz wstawiać memów. O, wow! Przepraszam, obraziłem cię, a tu tak ładnie, tu jest zbyt tłocznie. Ile tu jest ludzi. Tak miałem, ja tak mam. Moron, możesz potwierdzić, prawda, Moron?
Mhm.
No, ja nie lubię, jak jestem za długo wśród ludzi przebywam. To jest takie... Potrzebuję być sam, muszę być sam. Ja lubię i szczerze, jak gdziekolwiek wyjeżdżam, to ja tęsknię za momentem, kiedy mogę tu usiąść i ponagrywać rzeczy. Albo posiedzieć, po prostu popatrzeć na YouTube. Albo posiedzieć i siedzieć. To jest piękne uczucie. No, piękny fanarcik, taki prawdziwy. Damska wersja Wezy zrobiona w Paincie. Okej, mamy downgrade. Nie mamy downgrade'u, jaki jestem piękny! Mother... Mother...
Bing bong.
Uhuhu. Pff, pięknie! Jestem naprawdę to w Paincie zrobione? To jest w Paincie zrobione? Wow! Wow! Naprawdę? Za to, że to jest w Paincie zrobione, to jest props maksymalny. Tak naprawdę Thanos usunął zdjęcie Voldemorta z finałowej scenie. Inhale the truth. Truth inhaled. Memiarz. Co się z nim stało? Zrobił mem o rzeczach, których nie wolno wymawiać. I inhale truth. Jeżeli kiedyś wstawiliście mem z żerandolem, proszę, to jesteście wy. To jesteście właśnie wy. Tak. Jesteście Jesteście... Nie. Nie. Emebo... Nie. Jak się nazywa, jak dziecko jest jeszcze w brzuchu? Płodem. Jesteście płodem. Dobra, nieważne. Napisanie matury. Moja siostra. Ja, która stworzyła ten template. Moim zdaniem jesteś warta milion razy więcej niż twoja siostra. Wiesz co? Chodź tfu na twoją siostrę. Chodź tfu na twoją siostrę. Ale pozdrów ją. Ale piękny template. Naprawdę. Abyś bywała częściej. Zobacz, jak Moron skończył. Moron?
Też robił takie template'y i zobaczcie, jak skończył. Moron? Jak tam u ciebie, Moron? A? Widzicie? Wszystko jest z nim
Okej. Wszystko jest okej, rozumiecie?
No, gender bend. Jestem gender bended. Niech to będzie na odcinku. Weza jako baba. Jestem Weza jako baba. Zobaczcie, mam brudne pachy i podbite oczy. Znaczy, że jak będę kobietą, to mnie będziecie bili? Halo? Że jak kobieta to do bicia? Nie zgadzam się. <laughs> To jest głupie nawiązanie. No, mój pierwszy fanarcik troszkę nie wyszedł. Bardzo wyszedł. Zobacz, jestem wyższy od Elka. A? To już wiadomo, że to jest prawda. I ja jestem chudy. Bardzo prawda. A? I wyglądam na pijanego. Zawsze prawda. <laughs> Piękne. Absolutely beautiful. Weza, gdy znowu zostanie animatronem w Case 2. Dzisiaj z Moronem sobie oglądaliśmy stare, stare odcinki z case'ów. Czy jeszcze przekonam chłopaków? Trochę już się znudzili case'em, ale wiem, że niektórym z was się nie znudził case. Ja lubię tę grę. Naprawdę. I gdy jestem animatronem? Ha! Najlepiej. Hej, chciałabym pochwalić się moim artem z Instagrama, gdzie umieściłam niektórych lubianych przeze mnie youtuberów. Na początku chciałem umieścić tam też Wezę, ale mój pierwszy w życiu fanart nie był dla niego. I nawet to dla niego nie dotarł. Ale mój pierwszy w życiu fanart był dla niego i nawet do niego nie dotarł. <gasps> Więc byłabym wdzięczna za docenienie <gasps> mojej pracy. Wypiłem za dużo wody naraz. Chwila, tu nie wstawiłaś mnie, bo olałem twój pierwszy fanart? No! Kiedy było? 4 miesiące temu. Widzisz, dotarło do mnie. Gadasz głupoty. Piękne! Piękne! Okej, Weza, chcę nagrać coś z Chuckenem. Powrót do Blackout Club? Powrót do Blackout Club, prawda? Widzowie, zapraszam was na mój drugi kanał, gdzie nagrałem z Chuckenem i Moronem Phasmofobię. Będą inne gry, ale na rozgrzebanie wód, tak się nie mówi. Nagraliśmy Phasmofobię, bardzo fajny odcinek, polecam. Very nice. Link w opisie macie do drugiego kanału. Bóg, ty zaś zbuduj sobie arkę. Spośród wszystkich istot żyjących sprowadź do arki po parze samca i samicę, by ocalały wraz z tobą od zagłady. Noe, a weź spierd...
Bąk.
Nie powiedziałem tak. Znaczy Noe tak nie powiedział. Czytałeś Biblię? Tak nie powiedział. What the Czat Weza nam się podobał.
Bąk.
Co powiecie na czat Julkę? Karol Johnson znowu. What the
Bąk.
Julka. Ale z ciebie hotówa, Julka, mother.
Bing bong.
Guys, muszę jechać do domu. Ja lecę do domu. Co jest? Co jest? Coś zrobili z tobą, moja kochana? Co oni z tobą zrobili? Moron i Kitku. Moron! Ale w różowej bluzie, doceniamy. Nie, Moron, doceniamy?
No jest całkiem okej.
No, on docenia. Później doceni. Zagraniczny youtuber wspomina Polskę. Polacy. <gasps> To my! Polska górą!
A, do ostatniego łezowiska. Prace pochwalone przez Wezę, Weza. Widzicie? Wiecie, że połowa z tych fanartów, które tu pokazałem, się nie pojawią? Moron! Ja dam mu szansę. Ja dam mu szansę. Niech on się obroni. Moron, zejdę z fotela. Proszę. Dam ci dosłownie 5-10 sekund na opisanie swojej sytuacji. I się wytłumaczenie. Proszę. Przed państwem Moron Moronowski.
Hej. Więc trochę tego sporo i no, ale no nie mogę wszystkiego dać, bo no sporo tego i...
Dobra, poty już, dobra. Żona przed ślubem, żona po ślubie. <laughs> No. No, dlatego nie chcę ślubu z Wilką brać. <laughs> Nie pokazujcie jej tego odcinka. Moron z Wezą powinni robić około jednominutową wstawkę szybkich pochwał, kiedy nasze normalne wycinane prace pokazują się na kilka sekund. To już musicie się Morona pytać, czy chce coś takiego zrobić. Powiedziałam dzisiaj za dużo artów z nim. A, widziałam dzisiaj za dużo artów z nim, więc no, przesłodzony mołon, bo nie umiem w creepy spoopy vibes. Fear my power! Fear my power! To było w głosie Morona. On tak brzmi poza nagrywkami. <laughs> Petycja o tym, aby Moron przestał wycinać nasze fanarty i... No właśnie! Musicie walczyć z tym Moronem! Jego tyrania musi być zaprzestana! Hashtag badmoron. Wszyscy w komentarzu. Hashtag badmoron. Badmoron! Bad! Nie, nie plujemy na Morona. Sorry, Moron. Moron, suń się trochę. Walić jakieś ukłony, ja chcę na barana. Titioni! Złaź ze mnie! Titioni! To jest Titioni. Titioni jest super. Titioni nie ma barana. Ty jesteś baran. Pff. O, gruby Weza. Dziękuję za grubego Wezę. Jestem gruby. Rudy i Kariaszu całowany kościelnym rowerem obok lidera ludu. Co ty kuźwa napisałeś? Rickroll. Sorry. Odleciałem, zasnąłem, pomyślałem o lepszym świecie, w którym Rickroll nie istnieje. Anime Weza rysunek robię bardzo szybko, w przyszłości będę robić bardziej quality. No liczę na to! Rain Bolivia! Sumimasen. Moron, co się stało? W końcu zainstalowałem Reddita i w końcu dołączyłem. Mam nadzieję, że ten fanart dla Morona się przyjmie. Wiecie, ketchup. A, bo ja je...
Bing bong.
No tak, Moron. Moron jeść nie umie, zobaczcie, kurde, wywalony język, on tak zawsze je, no. Ajajajajaj. Pierwsze mamy na Wezowisku, wait, that's illegal. Ludzie do dzisiaj nie mogą zrozumieć, że miałem kanał, który był większy od mojego teraźniejszego. Naprawdę. Teraz robię rzeczy na tamtym kanale.
Trochę lazy, bo mało montuję, ale chcę poprawić trochę content tam. Ale wróciłem na Wezamutka, więc jeżeli chcecie tam... Wróciły gierki, więc jeżeli chcecie zobaczyć grającego Wezę i tam pojawią się głównie kolaby właśnie z gier z chłopakami, z Elkiem, Chokenem, Moronem, to zapraszam. Jak najbardziej na tamtym kanale się będzie wszystko tego pojawiało. Tutaj będą rzeczy niezwiązane z grami. I tyle. Moron, pamiętasz, jak robiłeś tę fajną sztuczkę, gdzie brałeś pistolet rysowany i strzelałeś mnie w łeb, Moron? Moron!
Tak?
No. Pamiętasz ten mem, gdzie strzelałeś mi w łeb?
No.
Powtórz go, mam ochotę umrzeć.
Ale stary, to był mem, nie mogę go powtórzyć.
Strzelaj.
Czemu?
Strzelaj, spokojnie, zapłacę ci.
To nie jest ważne.
Spokojnie, zapłacę ci, kurde no.
Stary.
Rozumiem, zastrzel i tyle.
Nie, jak zapłacisz mi, jak będziesz martwy?
No co nie będę żył i ci nie zapłacę? Zapłacisz, zapłacę, znaczy, będzie dobrze, Moron. Przestaniesz ludziom wycinać memy, to ci zapłacę.
No, bardzo śmieszne.
Ja pierdzielę, czy ty musisz? Patrz, widzisz mema, komuś jeża zabieram. A ty co?
Stary, nie ma szans.
No strzelisz?
Nie!
Strzel mi w łeb!
Nie, nie strzelę!
Strzel mi w łeb!
Nie strzelę!
No strzel mi w łeb!
No mówię ci, nie
No strzel!
Nie. Nie. Nie, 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 co ja zrobiłem? Nie.